Witamy wszystkich naszych fanów. Darek i ramię kamerowe moje, czyli Łukasz.
Jestem.
dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące szesnastego roku zainaugurowaliśmy sezon jazdy w dwa tysiące szesnastym roku. Mamy niewielką zimę, minus cztery stopnie. Idzie odwilż, dlatego wykorzystaliśmy ten moment. Takim motorem da się jeździć, oczywiście bardzo delikatnie, również po terenach ośnieżonych, po niewielkim śniegu, góra pięć do dziesięciu centymetrów, nie więcej. Dużo ludzi pyta mnie, o jak sprawuje się tylny zabierak. Od pięciu tysięcy pięciuset kilometrów został zrobiony metodą na wąż hydrauliczny podwójnie zbrojony i sprawuje się bardzo dobrze. Tokarz dorobił tylko pewną podkładkę, która likwidowała bicia boczne i problem znikł. W związku z tym bardzo łatwym sposobem da się tę przypadłość usunąć i sprzęt sprawuje się bardzo dobrze. Dobrze. Aktualnie sprzęt ma ujechane dziewięć tysięcy dwieście czterdzieści osiem kilometrów. Żadnych większych kłopotów z nim nie było. Jedyne, jedyną historię to polecam sprawdzić sobie akumulator i jak napełnione są cele, gdyż w, na, w moim akumulatorze jedna z cel przepuszcza i praktycznie nie ma tam już elektrolitu. Poza tym jeździć, cieszyć się zimą, czasem, tym, co daje przyroda i możliwościami jazdy. Pozdrawiam.
You shout it out, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much. I criticize, but all your bullets ricochet. You shoot me down, but I get up. I'm bulletproof, nothing to lose. Fire away, fire away. Ricochet, You take your aim. Fire away, fire away. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. I am titanium. I am titanium. Cut me down, but it's you who have further to fall. All goes down, hand to love. Raise your voice. Sticks and stones may break my bones. I'm talking loud, not saying much. I'm bulletproof, nothing to lose. Fire away, fire away. Ricochet, you take your aim. Fire away, fire away. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. A stone heart, machine gun, firing at the one who run. Stone heart, this bulletproof glass. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. I am titanium. I am titanium.